Siema, siema, przekaz tego odcinka jest skierowany do Rombixa, ponieważ dostałem informację od Olekomo, że gadał yy, z rodzicami a propos tej sprawy, że tam wysyłałeś mu tego linka do czegoś tam i tak dalej, że żeś tam później rozwalił serwer, to ja już w ogóle tam do supportu napisałem, także no niedługo, yy, no, no zobaczysz, coś się stanie z yy, twoim Discordem. Yy, a jeśli chodzi o Olekomo, no to dostałem od niego informację, że gadał po prostu z rodzicami o tym i chcą to zgłosić gdzieś na policję, nie mam pojęcia. To nie jest zastraszanie, tylko po prostu dostałem taką informację od Olekomo, więc e, no taka informacja dla ciebie, to tyle. A i chciałem się odnieść jeszcze do odcinka Kowala, bo coś tam nagrał śmiesznego, znowu tam, nie wiem, naprawdę szkoda mi gadać o nim, bo chłop podobnie jak Hironeku bierze dosłownie wszystko na poważnie, można tak powiedzieć. Tak samo, widzieliście, tam się uczepił jakiegoś tam odcinka i tak dalej, i tak dalej. On nie wie, nie wie co to jest YouTube i nie wie, że można nagrywać na YouTubie dla fanu, bo ja to właśnie nagrywam dla fanu. On w ogóle coś tam o zarobkach co chwilę gadał, że nie będę miał współpracy. Może nie chcę mieć współpracy, może ja nie nagrywam dla pieniędzy jak ty i jak inni. Może ja to robię po prostu y, dla zabawy i też można powiedzieć z pasji, a nie pod zarobek, ale okej. Także to tyle, do zobaczenia, mam nadzieję jutro. Siema.